Siemanko, witam wszystkich w kolejnym materiale na kanale. M C U prawdopodobnie znalazł zastępcę Kapitana Ameryki. Zdjęcia do serialu Disney Plus, y, Falcon i Zimowy Żołnierz rozpoczęły się już pełną parą. W poniedziałek w Atlancie na planie filmowym sfotografowano Wyatta Russella, czyli trzydziestotrzyletniego aktora, który wcieli się w jedną z postaci w serialu Falcon i Zimowy Żołnierz. Jego postać John Walker pierwszy raz pojawił się w komiksie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym i był super wrogiem nazywanym Super Patriotą. No i tu pojawia się problem, ponieważ na zdjęciach było widać, jak, e, U S Agent trzyma tarczę Kapitana Ameryki. A jak wiemy, w Avengers Endgame Kapitan Ameryka Steve Rogers, ten prawdziwy Kapitan Ameryka, dał swoją tarczę Samowi Wilsonowi, czyli Falconowi. I wtedy przypuszczaliśmy, że to on będzie nowym Kapitanem Ameryką. Falcon, Kapitan Ameryka, Wilson. Wiemy, że serial ma dziać się po wydarzeniach z Avengers Endgame, także o co tutaj chodzi? Czyżby Wilson zrezygnował z bycia Kapitanem Ameryką, albo rząd Stanów Zjednoczonych zmusił go do abdykacji i on wybrał swojego agenta, którego może kontrolować? Na zdjęciach widać dwie różne wersje aktora. Po pierwsze jest Johnem Walkerem w pełnym mundurze i z temblakiem na ręce, no i po drugie jako U S Agent wymachujący właśnie tarczą. I powiem wam, że no nie podoba mi się to, ale zobaczymy, jak to zrobią. Mam nadzieję, że zrobią to dobrze. Do obsady dołączyli również Zemo i Sharon Carter, znani z poprzednich filmów M C U. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak waszym zdaniem potoczy się historia Falcona i Zimowego Żołnierza, jak do tego dojdzie, że Falcon odda tarczę. Czyżby to był duplikat, czyżby to była jakaś kopia, czyżby to był konflikt Zimowego Żołnierza i Falcona kontra U S Agent? Wątpię, ale piszcie w swoje komentarze. Trzymajcie się, na razie.